Witajcie, dzisiaj pokażę Wam kamerę inspekcyjną VISIXON Blaster Max. To jest jakaś tam nowość od, od tej marki VISIXON. Mamy instrukcję po polsku, jak widzicie, tutaj ostrzeżenie, jak czyścić ten obiektyw, no takie wiadomo dodatki, kabelek do ładowania, standardzik już, większość nie daje właśnie adapterów, także tych kabelków to pewnie każdy ma w domu pełno. Ma duży ekran pięć cali, akumulator, ruchoma głowica, ruchoma głowica oczywiście trzy przecinek dziewięć milimetra, idealna właśnie do diesli, oczywiście do benzyniaków też, przy, przez zawory, przy, przez, do świec dochodzi, także, także tak to wygląda. Bardzo fajnie poręczna, poręczna, wszystko jakby jest naprawdę tak na wyciągnięcie jednej ręki, tak to powiedzmy. Ta marka ogólnie ona słynie z kamer inspekcyjnych, no nie ukrywajmy, jak ktoś jest mechanikiem, na pewno widział niejedną reklamę ich, e, także tutaj nie ma co się dziwić, zobaczcie na tą jakość ekranu. Ja ogólnie już mam od nich kamerę, e, poprzedni model, także jestem bardzo zadowolony, ale no, sami widzicie obraz żyleta, nie ma co się przyczepić. Cena to jest osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Z kodem rabatowym to wychodzi tam około osiemset złotych, bo darmowa dostawa jeszcze jest, także około osiemset złotych to kosztuje. E, taka przyjemność, ale naprawdę no, pracę bardzo ułatwia. E, infolinia po polsku, wszystko po polsku, wysyłka z Polski, także naprawdę nie masz zero, zero problemów z produktem i <clears throat> z samą obsługą klienta. Gwarancja tam patrzyłem dwa lata oczywiście, także tutaj w razie czego ja na przykład jedną kamerę tam zwróciłem, e, tylko nie pamiętam jaki był powód, e, od razu wysłali mi nową kamerę, także, e, także super. Ja ogólnie jestem trochę przeziębiony, ale mam nadzieję, że wideoteścik szybki, jak widzicie, jakoś poszedł, także dzięki za oglądanie.